Powitać państwa, łuf łuf, z tej strony Piesełał, a to jest dosyć inny odcinek, z tego względu, iż, jak widzicie, jest ekran z Discorda. Tak, jeśli możecie dobrze zaobserwować, stworzony został już serwer Discord, jest już aktualny, można wbijać śmiało na niego, jest możliwe wejście. W opisie będzie link, do którego możecie sobie kliknąć. Także więc, na szybkości chcę wam pokazać, jak to wszystko tutaj wygląda, tak żebyście nie musieli się męczyć ten. I ogólnie mamy te kategorie informacje, administracja, mam tutaj własną administrację, tak, jak widzicie, coś, czego wy nie będziecie widzieć tutaj, tego nie będziecie widzieć, tych logów, logi mod, logi wyjście, ze względu na to, że jesteście użytkownikami. Mamy tekstówki, gdzie będziecie mogli ze mną rozmawiać sobie, na przykład co tam, jak tam, jak wam tam leci dzionek i takie inne rzeczy. Oraz rozmawiać między sobą. Będziecie mieli takie coś jak pytanie do Pieseła, czyli możliwość napisania mi raz na parę godzin pytania o treści, nie wiem, czy planuje Pieseł jakiś przyszły meet czy coś, na przykład coś w tym stylu, albo czy Piesełał planuje nagrać tą i tą grę. Jeśli będzie więcej pytań tej samej treści, to po prostu odpowiem na wszystkie, pingając was. Będę czytał te wiadomości regularnie wieczorami, będę starał się przeglądać, albo być ogólnie na co dzień. <coughs> Propozycje. Będziecie mogli pisać własne propozycje, co powinno się pojawić na serwerze lub co można byłoby nagrać w przyszłości, lub na przykład jaką aktywność można byłoby stworzyć. No i w zabawie komendy, czyli patanie, używanie komend, hook, przytulanie, ugryzienie, takie tam różne rzeczy. Filmy anime, bot wam podeślę, jeśli będziecie chcieli komendą jakiś film anime czy coś, oczywiście jeśli lubicie anime, jeśli nie lubicie anime, to nie ma problem. Zwierzęta, możecie sobie wpisać na przykład dog i wam wyskoczy coś w stylu psa. Oczywiście mi tutaj disabled, na razie jest wyłączona ta opcja, no ze względu na, no wiadomo. Jeszcze trzeba poprawić parę rzeczy. Zobaczymy, czy cat albo fox działa. Fox, fox, get random image. Pytanie, czy fox działa. Fox działa, o. Foxa akurat da się, więc jestem zadowolony, tylko że trzeba dobrze wybrać, bo inaczej się baguje.
Mamy też level, można tutaj sobie wbijać levelek, będzie się wam powinien pokazywać, nie jestem pewien. Ja tutaj nie jestem informatykiem, pomagał mi ten tutaj towarzysz Smok, jest to informatyk tak jakby serwera, technik naszego serwera, więc do mnie możecie kierować pytania, ja będę z nim się konsultował. On ma również uprawnienia adminowe, więc on tutaj też będzie troszeczkę takim adminem. Muzyka, możecie sobie muzykę, niestety tylko Spotify obsługuje, nie, YouTube'a nie obsługuje. Pogadanki, kanał głosowy mogę wejść, wyjść, jak widzicie. Dla dwojga, no i co? To tyle na pokazanie tego serwera. Serwer będzie dalej po prostu rozwijany też. Możecie sobie tutaj wybrać rolę. No nie jest to dużo roli na pewno, chociaż planuję w przyszłości dodać. To możecie w propozycjach też śmiało pisać. Będę bardzo, bardzo zadowolony. Także więc mamy regulamin. Regulamin raptem pewnie sami przeczytacie lub mogę wam też przeczytać, ale pewnie wam teraz przeczytam. W pierwszym punkcie zakaz publikowania treści nieodpowiednich i treści 18+ na wszystkich kanałach. Na tym serwerze, na moim serwerku nie ma takich rzeczy jak NSFW 18+. Oczywiście nie ma też przeklinania i używania nieodpowiednich słów, nie ma wyzywania, nie ma toksycznego zachowania. Osoby, które będą się zachowywać toksycznie, dostaną pierwszą uwagę, drugą uwagę, a za trzecią uwagę niestety będzie skutkować to banem. No mam nadzieję, że będzie banów mało, mam nadzieję, że nasza społeczność będzie miła. Także też, no, jak widzicie, możecie sobie też teraz przeczytać regulamin. Oczywiście też jest zakaz reklamowania się innych serwerów, jeśli nie było coś w stylu współpracy od mojej strony, albo reklamacji od mojej strony. Zawsze można to ze mną też przedyskutować na PV, porozmawiać, czy pieseł by w czymś poparł, czy coś. Zawsze moje PV też jest otwarte, chętnie pomogę. No i co? Zakaz podszywania się pod użytkowników, to wiadomo, to jest regulamin już Discorda. Zakaz spamowania i trollowania to też jest zakazane. No i najważniejszy punkt, czyli baw się dobrze i przyjemnie, aby było ci miło i wygodnie. I tutaj możecie sobie zaakceptować, dostaniecie wtedy rolę on, YouTube, chce ping i będziecie zweryfikowani. Także więc mam nadzieję, że zobaczymy się na serwerku. Będę śmiało pisał, będzie, mam nadzieję, że fajnie. Także więc trzymajcie się, do zobaczyska kochani. No i co? Dobrego, spokojnego weekendu. Cześć!